Elo Makrelo, z tej strony Marcelo.
Elo mordeczki!
Wracamy po tygodniowej przerwie? Po troszeczkę przerwie.
Chyba miesięcznej raczej.
Nie.
No, bardzo dawno nie nagrywaliśmy. Ja nie wiem, jak to się wydarzyło. No, wiem, jak to się wydarzyło. Po prostu byliśmy na wakacjach, ale witamy się z wami po wakacjach pierwszego września. Jak tam powrót do szkoły?
Szkoła. Szkoła najgorzej, szkoła.
Hej!
Szkoła. Miau, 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 miau.
Nieprawda. <laughs> Lubisz szkołę, nie ściemniaj.
Co?
Zaczynamy.
Ja nie lubię szkoły.
Lubisz szkołę. Może te zagramy.
Serce.
Okej. Ja kogo? Kogo masz? Um, lubisz szkołę.
Mamuś, to jest ostatni dzień, żebym mógł zdobyć te stardropy.
Mhm. Dobra.
Jeżeli nie zdobędę tego skina, to ja się popłaczę.
Zdobędziesz, jedziemy.
Serio się popłaczę. Możecie zobaczyć na koniec odcinka. Nie przewijajcie, bo jak przewijecie, to, to dlatego, który nie...
Nikt ci się nie przyzna. Dajcie znać w komentarzach, jak wam minęły wakacje, bo nam za szybko po prostu.
I dajcie znać, czy przewijali. Lubię.
Dajcie znać, co robiliście w wakacje, czy fajnie spędziliście czas, czy cieszycie się na powrót do szkoły.
Miau.
Ja myślę, że to jest fajne właśnie.
Miau, miau, miau.
Przynajmniej e, będziesz z ziomeczkami swoimi, będziesz się czegoś uczył.
Miau. No, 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 no. Z kolegami. Tylko zależy. Czasami jak...
Zginąłeś?
No.
Aha.
Czasami jakiś kolega ma coś, to coś i czasami coś, to...
Aha. Nic nie zrozumiałam, ale to nic. Coś
Nie, mogę zaczekać z tym cubem.
Ja nie wiedziałam, że nie mogłam zaczekać, bo on tutaj już był. Gdzie, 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 gdzie? Jesteś kiciorem?
Tak.
Wiem. O.
No chciałem na ciebie skoczyć, a mi uciekło.
Ej, zginęłam!
Uf, nie!
Nie! Uciekaj!
Nie! A, okej.
Uciekaj!
Bo tamten się mnie przestraszył. Widzisz? Hał! Hał!
Jest jeszcze ktoś od nas? Gdzie jest od nas?
Pracz. Mamuś, ale ja mam nadzieję, że serio tego Mortisa trafię dziś.
Powrót w wielkim stylu.
Widzowie, to jest mój wyma...
Ej, zginęłam, zginęłam!
Widzowie, to jest mój wymarzony skin od dawien dawna.
Jak? Super, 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 super.
Od jakiegoś roku, bo kiedyś było takie coś, oglądałem takiego youtubera, że skiny, które mogą zostać dodane.
O nie, super.
Tam był właśnie ten Mortis, został dodany parę miesięcy temu, Anioły kontra Demony, nie zdobyłem. Znowu się to pojawia, jak nie zdobędę, to coś serio popłaczę. To jest ostatni dzień, żebym mógł to zdobyć. Patrz na to. Ciup, pup, pup. No i patrz, zabijemy go. Wygraliśmy z tym typkiem. O nie!
Wygraliśmy.
O, zabijcie! Dobrze!
Jest!
Nie!
Współpraca się opłaca!
Dobra, wygrajcie to!
Dawaj go.
Wygrajcie to.
No ale on się tam... O, to ma być. Gościu, proszę.
O nie. Gościu, ty nie masz szans, albo on czeka, aż się od odrodzą.
Please. No i niech czeka przecież.
Dednie ten, dobrze? I teraz jeszcze dednie ten. No dobra. O Boże.
O, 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 o.
Sko... Kurczę, o nie. Dobra, tak, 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 tak.
Poczekaj, poczekaj.
Tak.
Nie, on wie, że tu jesteś. On wie!
A ja wiem, że on wie.
Nie! Uff, super to było, ale...
O nie! Uuu!
Mm, było blisko.
Ale dobra, mamy pierwszą wygraną zaliczoną. Ale je, ja nie od, ja odbieram wszystko naraz. Pamiętajcie, zagraj ponownie.
Pamiętamy, pamiętamy. Zagraj ponownie. Dobrze. Uff, fajnie. Są emocje. Na świeżości wbijamy.
Są, moi są. Dobra, jest pierwsza wygrana.
Wszystkich.
I to nie jest rozgrzewkowa runda. I nie gramy z botami. Nie pisać hejterzy. Nie gramy z botami.
A piszcie, co chcecie.
A w sumie <laughs> dla zasięgu.
Graj, graj.
No nie, no.
Ale piękny skinek. Kto ma takiego?
Tak. Zdobyła go. I ja się przy niej popłakałem.
No ale wiecie, co jest też tak, że Marcel trochę odpuścił sobie granie w Brawla. No to co się dziwić? To nie dlatego, że, że w ogóle nie grał, tylko grał w coś innego, więc... Yy...
O nie! Nie! Chciałem skoczyć gdzieś indziej.
Czemu krzyczysz mi do ucha? Ała.
Chodź. Mama, każdy zginął.
Ojć!
Tracę jedenastą pasę.
No.
Miau, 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 miau.
Nie no, ale jak byłam w środku w ogóle zadymy całej, to jak? W ogóle ja nie mam już żadnych misji, wszystkie zrobione.
Ej, w ogóle my gramy z y, tym. Chyba z Raffaello.
No.
Nie, kto to jest Raffaello?
No, taki dobry cukierek.
Raffaello. I ty, Raffaello.
I ten, i żółw ninja Raffaello był taki.
Był?
Michelangelo, Raffaello, Donatello i Leonardo.
A no! Raffaello to jest ten czerwony Raffaello.
A to nie wiem, Raffaello. Może być. Michelangelo pomarańczowy?
Nie wiem.
Nie mam zasięgu.
A Raffaello to był ten y, główny. Ten najlepszy poziom.
<laughs> Główny.
<laughs> Mama! Nie był gu...
Główny.
Nie był niany, tylko był głównym y, tym.
Przestań!
Żółwiem. W ogóle teraz chcę wam coś powiedzieć. Napiszcie w komentarzach, jak, jakie, jakie jest wasze wymarzone zwierzątko, a jak macie już, to napiszcie jakie.
A Marcel nawet miał przez jedną nockę agamę brodatą.
Ten padł. Fajna, tylko ja wolę jaszczurkę.
Wolisz swoją. Ja bym chciała, a ja od zawsze chciałam mieć agamę brodatą, ale wolę mieć swoją taką od małego.
No to już byś teraz nie chciała?
Chciałabym, ale no taką od, wiesz, od maleńkości mieć swoją.
Siu, pu!
Nie, co tu się wydarzyło? Bardzo ładnie.
To Sigma, Marcel.
Gdzie wy jesteście? Czekaj na mnie.
O kurczę, nie, to był taki błąd.
No serio. No to ja poczekam może na ciebie.
Mamuś, ja zrobię na nich hiper i ulta. Oni będą...
Poczekam na ciebie. Gdzie jesteś?
O kurczę, ale jest dwie drużyny, jej!
Aha, serio. No dobra, ale to ja nie mam szans z nimi.
A uwierz, że mama, bo ja się już zrespię.
Jest, jest.
Run, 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 run.
Uwierz, że mamy. Mhm.
Po całej mapie run.
Dawaj, dawaj teraz!
Hop.
No, nie tu. Co ty robisz?
Dobrze zrobiłem.
No tak, daj H P.
Tak? Nie! Miał czterdzieści H P, przysięgam.
No dead. Ty dead.
<laughs>
Ty dead. Dobrze mówisz, tylko nie o tym.
Dobra widzowie, są dwie wygrane. To jeszcze jakieś pięćdziesiąt i będzie sześć star drop. Jest git, ogólnie. To jest fajnie, że, do, że ten odcinek to jest pierwsza próba. I nam wyszedł. Już. Pamiętajcie, to jest pierwsza próba.
Jak pierwsza próba? A ty myślisz, że ile my prób robimy za każdym razem? Widzowie, nie dajcie się zwieść, jakbyśmy robili nie wiem ile prób.
<laughs>
Ja nie wiem, co ty opowiadasz. Wychodzi na to, jakbyśmy...
Tak jak, tak jak to było w Sonicu trzy. Tak jakbyśmy byli y, tą samą postacią y, grającą przez tych samych aktorów w filmie.
Ła! Gdzie jesteś? Gdzie jesteś? On we mnie strzela. Nie gadaj, tylko graj.
Pamiętasz?
Boże, ile ty gadasz?
Dobra, nie na moją... Oj. <laughs> Ale zginąłem.
Mamę? A.
Poświęciłem się. To tam mnie zabiła. <laughs>
Ej, ona przez co? Jak ona przez tę
Taki ma taką zdolność.
hiperkę chyba jakąś tak zdolność.
Nie, zdolność ma. No zdolność demona.
Gdzie jesteś? Gdzie jesteś?
Mm, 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 mm.
Gdzie jesteś?
Mm. Ja... Skok! Nas! Ojcz!
Ała, jak ty się wydzierasz.
<laughs>
Matko.
Patrzcie, asymery.
Za dużo dzisiaj słodyczy zjadłeś. Naj, najprawdopodobniej, a raczej na sto procent.
No może.
Jak się zjadło szejka jajo,
Takie, takie mega smutne.
ochyda. Czemu cztery drużyny są? Nie podoba mi się to. Zaczęliśmy ładnie, a teraz co?
Kan cien kon kan. Chan cin chon chan. Tak.
Marcel, proszę, za dużo słodyczy, naprawdę. I już to jest, to już jest ostatni raz. Na tyle słodyczy.
Będę sobie kupował smoothie, spokojnie. Dobra, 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 dobra.
Dalej tyle drużyn.
Jest. Kati, uważaj! Dobra.
Ła! Ła!
<laughs> Wow.
Trzy drużyny.
Oh no!
Serio.
Dwie drużyny już.
Mhm.
Ale ogólnie. Za, za, zajęli, za, zajęliśmy drugie miejsce.
Pu, pu, pu! No, pięknie.
To już mamy czterysta euro.
Jeszcze może dobij do tych jakichś wygranych jeszcze za dwie rundki.
Jakie dwie?
A może zrobimy y, rankedy?
Musimy jeszcze...
Też się wliczają, nie? W ogóle wiedziałeś, że mi pospadały, ym, nie wiem jakim cudem, ja miałam chyba sześć max tierów, czy siedem, a nagle mam, miałam trzy.
Y... No. Czemu?
Nie wiem właśnie, jak to się stało, ktoś mi chyba grał.
No ja nie.
No albo to jakoś teraz inaczej się przeliczało te puchy, nie wiem.
Ale się przeraziłam, albo niechcący grałam, myślałam, że to rankedy. Przegrałam. No, nie wiem, jak to się stało. Wow!
Skok na Dynamike'a i dead! Kotek Sigma!
Brawo!
Tu ktoś jest.
Ja lubię kita. Gdzie? Tu.
No tutaj. O nie, na dole. Atakują. Lop! Oj.
Gdzie ty jesteś?
Nie, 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 nie.
Nie gin, nie gin.
<laughs> Gdyby to były X D akcje na tym kanale. Nie gin, nie gin. <laughs> Ja, był taki...
Too late.
Ej, musi, musielibyśmy, mamuś, pooglądać nasze wszystkie tysiąc, ponad tysiąc filmów.
Jak ona mnie tu patrzy.
I zobaczyć takie...
Patrz, poczekaj. Na kogo idziemy?
Na, i na... Ja mam pomysł.
Tu na nich, nie?
Ja skaczę na kogoś.
Chodź, chodź, chodź.
Dobra, skaczę. O nie!
Mhm. Nie!
Rafaelo, Rafaelo.
Chowaj się, Rafaello, bo myśmy pokazali te drużyny.
To jest Rafaelo, nie Rafaello. To jest Rafaelo.
Rafa, Elo.
<laughs> Takie dziwne. A możemy mówić na ciebie Rafaello? Rafaello, będzie łatwiej.
Przestań. Je, mamy piłkę. A jeszcze są...
Nie, no tak mnie to kusiło. Po prostu taki skok na Maxę.
Ej, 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 dobrze, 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 pięknie.
Dobrze.
Ale dlaczego dalej są trzy drużyny? Ktoś tu się gdzieś kitra.
Jest! Dwie.
Dwie. Gdzie się...
Jest! Kita się!
Co ty...
Wygraliśmy!
Uuu. Ile ty masz energii?
Dajcie kutoska.
Zjadaj codziennie to jajo.
Dobra.
Szejka, kinder, szejka, kinder, tam było wszystko.
O Boże.
Kinder jajo.
Ja się prawie zżygałem.
Ki... Ja się dziwię, że prawie. Kinder jajko. Shake, jaki on był?
<laughs>
Ja, taki ten z bitą śmietaną.
Ja wam powiem, co jest żygi sto procent.
Nie, poczekaj, opowiedzmy o tym, co tam jeszcze było. Kinder jajko, całe jajko w szejku.
A wiecie co?
Ten kinder, y, jak on się nazywa?
Taka pałka, no zwykły kinderek.
Normalny ten. Dwa y, te, dwie, rur, dwie rurki i kupa cukrów, szejków.
Takie rurki.
Ble. To, jaki on miał smak?
Ja wam powiem, co jest żygi sto procent. Jak, jak się nie zeżygasz, to jesteś po prostu jakąś sigmą skibidi.
Jaki on miał smak?
Lody z gelato, które na dole zamiast kubeczka albo wafelka mają churrosy. Churrosa takiego. Boże, to po prostu są żygi. Na tego Edgara... O kurczę.
Chodź na tego tu. O, tego, tego. No. Aha. Widziałeś?
O, mamusia, muszę na nich pójść. Oni się tak...
No dobra.
Oni udają, jakby byli jakimiś skibidi sigmami.
No, się flexują bez sensu. Chodź na niego.
Ja skaczę na kogoś. O.
Aha.
<laughs>
To ty rób, ty, ty mów, a ja zrobię.
Niewitka. Tysiąc, tysiąc, tysiąc. Skok! Szabalabalam. Kill.
Pomogę!
No dzięki za korzenie killa.
Yeah! A siedzisz mi na plecach? Nie.
Nie, jeszcze nie.
Dwie drużyny.
Ja mam, ja mam, nie, nie zabijaj. Mamuś, nie. Bo ja mam najlepszy sposób na takie coś.
Dlaczego?
Chodź, pokażę ci.
Mhm. Dead?
O. <laughs>
No, uciekaj! Bo Rico cię tu dopadnie zaraz.
<laughs> Ja mam najlepszy sposób.
Super sposób. Dead.
A gdzie ty skoczyłem?
Skacz, a ja dobiję. Ale nie, bo ich jest za dużo. Oni są na daleko, my musimy... Co ty zrobiłeś?
<laughs> O nie. No to super.
Fajne.
Rafaelo. Rafa, Rafa.
Fajne to takie było, bezmyślne. <laughs>
Elbro. Rafael Bro. Dobra, ile jeszcze wygranych?
My możemy wygrać, my musimy to po prostu rozpracować, a nie tak na głupa, Marce.
Dobra, nie wiem kto... E, dobra, to in, no, jeszcze jedna wygrana chyba. Tak. Chyba. Tak mi się wydaje.
Tak, i ten ko- o, kończymy odcineczek.
A.
Odbierzesz nagrody wszystkie i się popłaczesz.
Ale widzowie, bo ja się boję, że to nie będzie sześć star dropów. <laughs>
<laughs> Jeszcze tylko odbierzesz wszystkie nagrody i się popłaczesz.
Zrobimy dwie, zrobimy dwie, zrobimy.
Dwie rzeczy mamy do zrobienia.
Zrobi... Musimy zrobić dwie wygrane, okej? A może dropnę tego skina? No w sześciu wątpię, ale...
Nie, no dropniesz pewnie, dropniesz. Jak nie, no to co? Jeszcze pier- no.
To się popłaczę tylko.
Nie pierwszy, nie ostatni raz. Płacz jest bardzo zdrowy.
Nie no, ja tak, mnie to tak kusi. Dobra, musiałem.
Co ty zrobiłeś? A zabiłeś kogoś, czy...
Zabiłem właśnie teraz i nie zginąłem.
A chodź na to, Max, bo on mnie tutaj...
O Boże, ona mnie tak...
<gasps> Tu jest Ke...
Jest! O nie!
Kenji brat! Jaki fuks! Uratowałam się. Ale numer.
Nie no, ten Spike też mega kusi, tak na, skocz... na skoczka.
Ale skoczysz na niego...
Skoczek, skoczek, no idę.
Jest, jest. Weź się odroć troszkę, chodź do góry. A dlaczego dalej są cztery drużyny?
Skoczę na ciebie.
My wybijamy nie, nie z jednej, tylko tak, poczekaj.
Ma, patrz. Mama, skok! A na, na niego skoczyłem.
A, nie trafiłem. Super, dlaczego zlazłeś? Chodź tu, o tu, o tu.
Bo ja... No nie, Kenji, ale się go boję, mam dwa cuby. Teraz tutaj na...
Marcel! Za dużo ich było.
Zdedłaś?
Tak, bo wlazłam w gniazdo. Bez sensu.
Szerszeni.
<laughs> Te drużyny, ale misiu, bo my mamy...
O, Max!
Nie, jesteśmy na środku, uciekaj.
Hello, żelo.
Co ty robisz?
<laughs> Żelki, żelki.
Co ty robisz?
I like żelki, żelki, żel, żel, żelki.
Jak ty to zrobiłeś?
I patrz, ja go wyjaśniam teraz. No za chwilę w sumie.
No dobra. Tylko wyjaśnię go tak, żebyś przeżył. Patrz.
Tak go wyjaśniam, pana to!
O,
Jeszcze jedna wygrana, widzowie.
pięknie. Dlaczego?
Bo ja włącz, bo ja się boję, że nie odbiorę od razu sześciu, tylko nie wiem, jakieś cztery.
A ja zobaczę, a nie zobaczę.
Nie, nie. Bo przez to, no ja też będę musiał być. Dobra, ostatnia wygrana.
Aha. <laughs> No tak.
Ostatnia wygrana. I robimy ten opening.
I na, my-, na, na pewno myślę, że będziesz...
Nie jest to opening Labubu i, i nie jest to opening Stitcha tak jak w Warszawie. Nie wiem, czy to...
Ej, nie pokaz... Nie wrzuciliśmy tego.
O nie.
Wrzucimy wam super shortsa z openingu warszawskiego, ale numer, nie wrzuciliśmy tego. I też piszcie w komentarzu, czy chcecie zobaczyć.
Ja takie...
W mega sklepie z oryginalnym Stitchem.
Bo my wrócili. Nazywa się ten sklep Miniso.
Świetnie to.
A wiesz, że ja te, właśnie mi się niedawno y, y, na shortsach wyświetliło, że taka youtuberka była jakieś dwa dni po nas w Miniso też.
Zginęłam. O, dawaj, dawaj tego z lewej.
Piperkę?
No.
Dobra, web.
Ej, uciekaj, uciekaj, uciekaj. Tu, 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 tu.
Drużyny nie przegramy, ale musimy wygrać.
Georgie, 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 gaz, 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 gaz.
Wiesz? Chodź.
Ej, wiecie, że ja chcę zmienić sobie ten nick na Titox Sigma Gosh.
Chodź. Nic.
Albo nie, to jest mój pierwszy nick. Pierwszy i...
Dwie drużyny!
To jest mój pierwszy nick i jedyny nick.
Widzisz to? Widzisz to, jak miażdżymy?
Tak.
Wiesz, po co ty to robisz?
Skok! Chodź! <laughs> Nie, tu jest też kit! Dobra, jest! Kit dead, kit dead, czyli Rafaelo też. Mama, uciekaj, <laughs> uciekaj, uciekaj!
Miażdżę! <laughs> Dobra.
Cztery, cztery, trzy, dwa. Mama, my to wygrywamy. Widzisz to? Patrz na to teraz.
Nie, nie widzę tego. Ale może ja mało wiem.
Chodź, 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 gz, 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 gz. No
Uuu, uuu, wygrywamy to!
Uuu, yeah. Dobra, widzowie, escape. To jest...
Tak.
To jest...
Wychodzimy. Wychodzimy?
Escape.
Szkoda, bo on chciał... Chciał z nami. No to jedziemy. A ja też coś mam.
No. Nie, dwa, dwa. No, ty.
Trzy, cztery.
Nie. Dobra, tak wszystkie, tak wszystkie. No. Dobra. No.
Nie, coś tam jest.
Dobra.
Gwiezdna moc.
Czekaj. Już!
Co tak mało?
A!
Jeszcze gramy. No to gramy.
Ostatnia gra.
No to gramy. Szkoda, ale to się wydarzy teraz. Chcemy popłakać? To jedziemy. Ktoś gra z nami, ten gostek? O.
No bo on był w naszej teamie.
A, Rafaelo.
Tak, to jest mój znajomy.
Cały odcinek z Rafa...
Serwer error. Nie!
Co się stało?
Error serwera jest.
Zaczynamy.
Nie chcę kolejny raz serwer error. A to był jakiś serio error. Z czemu serwer error?
Mhm. Nie wiem.
Jak tak mieliście, to też napiszcie w komentarzach.
Ile tam już mamy? Ile tam już? osiemnaście?
Tak? <laughs> A otworzysz mi te dwa stardropy, bo ty masz największe szczęście.
Tak, tak, bo ty za bardzo chcesz.
Bo ja się za bardzo popłaczę. Ty idź na górę.
Dobra, idź do góry.
<laughs> A Rafa tam idzie.
Gdzie Rafa idzie?
Dobra, tu, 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 tu. O nie, nie. I'm dead.
Kto zginął?
I'm dead.
Why?
Bo ja. <laughs> Ona pije herbaty.
trzy, dwa, jeden.
O, do drużyny. Trzy. Tu, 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 tu.
Tu, tu, tum, tu, tu, tum, tu, tu, tum. Tu, tu, tum, tu, tu, tum, tu, tu, tum.
Chodź od góry na nich.
Tu, tu, tum, tu, tu, tum, tu, tu, tum.
Chodź, chodź, chodź.
Idę, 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 idę. Ja bym skoczył, no ale się boję, że ktoś mnie zabije.
No wiem, wiem.
Dobra, tu skaczę. Dead. Nie, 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 nie.
Ty dead? Ty dead?
Teraz tak.
Dobra, oni cię wybiją, a ja na ciebie poczekam. O nie!
<laughs> Przegraliśmy.
Widzowie, za bardzo chcieliśmy.
Mm, mm, mm.
Jeszcze raz.
Mm, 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 mm.
Jeszcze raz.
Dobra, teraz zagram na pianinie.
Tak?
Mhm.
Happy birthday grałeś?
Tak.
Kurczę, dobra jestem. I w sensie ty też jesteś dobry, dobrze zagrany.
A czekaj, teraz co zagram?
Nie, w Brawla zagraj. Nie, to musimy wygrać już, bo to już tu trochę nam schodzi.
Cyk bum, cyk bum, bum bum, cyk bum, cyk bum, cyk bum, bum bum, cyk bum.
Tik, tik, boom.
Halo? Skoczę, doskoczę.
Dawaj, dawaj, dobij tam, nie, nie tą drużynę, nie na tych.
O nie, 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 nie. Nie, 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 nie.
Uciekaj!
Dead, dobra, dead, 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 dobra.
Nie na tych!
Sigma.
Nie za tych się wziąłeś.
I zabił go twój bocik.
Na dół, na dół, na dół, na dół idź, zbieraj to.
Nie, czekamy!
O, dziękuję, ale tamto weź.
Nie, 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 nie. Nie.
Dziękuję, to idź w lewo weź, ja to wezmę.
Jest. Nie! Poświęciłam się dla twojego klubka, no.
Zginąłeś? Oj.
Mamuś, nie!
No przecież uciekam.
O Boże, to jest tragedia. Nie!
Dlaczego? Co tu się dzieje? Ostatni raz, ale tak for real. For real.
Aha, czemu on wyszedł?
Oż ty. Dobra. A zmień...
Oficjalnie się na pana wkurzy.
Nie, dobra, zmienił.
Nie. Y tak?
Kogo wziął?
Na nowego zadymiarza. Dobra, teraz piszemy please Mortis Demon Skin in the round.
A ja go nie znam. Please stay. <laughs>
<laughs> Enter. Tu, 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 tu.
Tu, tu, tu.
Dzisiaj zdobędę skina do Mortisa. O tym jeszcze nie wiem, albo się popłaczę.
Albo popłaczę się.
A może będę Skibidi Sigmą i właśnie zdobędę go.
Ty za bardzo go chcesz, wiesz? O nie, o nie.
Dead.
Misiu, chodź.
Zabiłem dwóch. No i tak, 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 tak.
Super. A gdzie ty jesteś? O, Morty, Morty, chodź.
D, M, O, L, L.
Mm. Marcel, musimy razem iść. Już się trochę roztegowałeś.
No wiem.
No.
Ale to po jaju. <laughs> Czemu to mi tak bardzo kusi, żeby na niego skoczyć, dek? Za chwilę, ale nie teraz.
Ej, uciekaj, uciekaj, bo na dół idź, dużo cubów jest.
Zginąłeś. Serio?
Zbieraj, no zbieraj je.
Nie! Dobra, teraz poznać gniew Marcela. Oj, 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 oj.
Ej, jaja. Użył. <laughs>
<laughs> Czekamy tu. Relax.
Na co?
Dobra, teraz piszemy. Mamuś, zgadujemy. Nie, no ja tu tak jestem.
Chodź! No Marcel! No jak my mamy cokolwiek wygrać?
No już drużyny są.
Chodź, chodź.
O, już osiem. Ej, dobra.
Dwie drużyny już.
<laughs> O!
<laughs> No jak my mamy cokolwiek wygrać?
<laughs> Jest?
Dwie drużyny już.
Nie, no ja to, to, to chyba idę.
Gdzie jesteś? Idź po te kuby.
<laughs> Nie! Nie! No. <laughs>
Ale twoja duszyczka powędrowała. Nie mogłeś ich bliżej zostawić, ja po nie idę.
On czekał, żebym ja też miał.
Nie, bo to za dużo dymu już by było. Kiedy będziesz?
No po prostu zabijcie ich.
Czekamy na ciebie.
Dzięki. No to ja każdego zabiję. Pana to.
Super, a pana to nieprawda.
O, no zabrałaś mi killa! Dobra, widzowie. To, dobra, widzowie.
Piąteczka! Otwieramy to.
Ja nie wiem, czy da radę, ale mam nadzieję.
Jeszcze dwa kuby bym brakło.
Wielką nadzieję. Escape.
Ale no, tak realnie się popłacz, żeby też ludzie widzieli. Nie, żartuję, to głupie.
Dobra, no.
No, ale bardzo się przejmujesz?
No.
O nie, to jest najgorzej.
Dobra.
Za bardzo.
Dobra.
W ogóle zrób to tak niechętnie. Eh.
Czekaj!
Trzymam, no czekaj.
No czekaj!
No. Błyskot. No git. A co, jutro tego już nie będzie? Czemu?
Nie będzie, no. Kończy się aukcja.
Zbierzemy za gem. Damy radę.
Nie da się kupić go za gemy.
Serio? A nie można komuś oddać?
No. No patrz.
Dobra, spróbujemy.
Go już nawet w sklepie nie ma, nie da się.
Zobaczymy.
Jedynym sposobem to jest po prostu dokupić teraz gemy, no i po prostu kupić te stardropy, ale nie chce mi się.
No nie masz gemów.
No tu można ewidentnie, ale ja tego...
No way. Dziękujemy za oglądanie.
Pa mordeczki!
Dajcie znać jeszcze raz, jak tam po wakacjach i wkraczamy w nowy rok szkolny. Będzie więcej odcineczków, także piszcie, co tam u was i do zobaczenia.
Mhm. Pa mordeczki!
Pa, mordeczki!